Alfa, samiec alfa. Jedyny i niepowtarzalny. Dominuje i pełni funkcję przywódcy stada. Ssak wielkiej postury i ogromnego apetytu. Zawsze ma pierwszeństwo przy wyborze samic. Oto i on, Rafał i jego gromada ssaków z Europy.
Szybciej, szybciej!
Samiec alfa. Jaki powinien być samiec alfa? Musi być wzorem do naśladowania przez całe stado.
Eee, mhm.
Samiec alfa dba o swój wizerunek, bo jest pod ciągłą obserwacją rywali w stadzie. Często prowadzi to do typowych dylematów. Znowu nie mam się w co ubrać.
Kurwa mać, no. Nie, to jak debil wygląda w tym, czy nie?
Dobrze wyglądasz, musi być coś takiego. Dobrze, naprawdę dobrze.
Co potrzebujesz?
Masz jakieś spodnie? Pożyczyć, kurwa? O, te na przykład.
Eee, no żebyś, wiesz, wszedł.
Każdy alfa powinien wiedzieć, do czego służy żelazko. Jest to ważne, zwłaszcza gdy ma trafić na wybieg i walczyć o tytuł Miss Mokrego Podkoszulka. Jego męskość naprawdę trudno podważyć.
Orkiestra!
W początku!
Orkiestra!
Każdy samiec alfa zaczyna dwa razy, jeśli tylko chce. Za to nie zawsze musi dobrze skończyć.
Kurwa, cały Rafał to jest, cały Rafał.
Tak powiedziałem bardzo spontanicznie, no i coś z tego wyszło, no było na pewno to szczere.
Kolejna ważna cecha samca alfa. Wilczy apetyt.
Najgorsze jest to, że on jest największy i <laughs> może być ciężko go nakarmić.
Jedno z moich, mojego hobby to jest właśnie gotowanie. Ogólnie od dziecka już jakby miałem do czynienia z patelnią. Ja sobie robię omleta na przykład, to robię sobie z dziewięciu białek, do tego płatki owsiane, banan i tak dalej, nie? To taka bomba jest kaloryczna w chuj, nie? No jak robię jajka, to z pięciu jajek i na boczku.
Na boczku.
No omlecik pasuje wam wszystkim?
No kurde, jebany w chuj.
Przynajmniej po dziewięć białek. O, jest łosoś, jest, jest! Nie ma, kurwa.
Naleśniki jesz czy nie? Tak? Z czym?
Białki. Białkowe. Ja muszę mieć śniadanie wysokobiałkowe, kurwa, bo ja czuję, że mi ten łapie, nie? Jajka może najbardziej, jakiś majonez, coś takiego.
<laughs> Nie wiem, czy się najesz, może być problem.
Daję dwa, dwa punkty na dziesięć. Ja no żartuję. Jeden.
Ja się tak postarałam, a mój do mnie. Co to jest?
Zjadłem z przyjemnością te naleśniki, ale i tak po dwóch godzinach musiałem zjeść swoje jajka.
Rafał, najesz się?
Podjem, podjem.
Podjesz?
Samiec alfa ma pierwszeństwo przy wyborze samicy.
Przez rok prowadziłem z kolegą szkołę uwodzenia.
Szkoła uwodzenia?
Tak.
Radziłeś, jak wrócić do byłej, coś takiego?
To od razu się odradza takiego czegoś, co nie?
Co szanujesz w kobietach? Wiesz, taka cecha, którą szanujesz.
Na pewno szczerość i szacunek do ludzi też.
Czy którejśkolwiek z kobiet udało się usidlić ciebie na dłużej?
Mówisz w życiu prywatnym czy w programie?
Fajnie pasowaliby do siebie Sonia i Rafał.
Z kim chciałbyś wygrać program?
Z tobą. Mudo.
Pierwsza jest najmłodsza samiczka Sonia.
Coś tam mi do siebie chyba ciągnie.
Bo ty masz pokój z Sonią, z Sonią, no. I ona mnie do siebie zaprasza, no nie?
Jak będziecie w miarę cicho, to spoko, ja nie mam nic przeciwko.
Alfa Rafał od razu chce sprawdzić, czy jego wybór jest dobry.
Nie, bo wtedy ja się duszę. Jestem odzwyczajony w chuj. Lepszy flow mam właśnie z Karoliną.
A jednak feromony Soni okazały się zbyt słabe w porównaniu z silnym zapachem wydzielanym przez samicę Karolinę, który otacza całe stado.
Karolina? Fajny, dotyk jest ogólnie przyjemny.
Co tutaj robiliście?
<laughs> Co chcesz znać szczegóły?
Ale dobrze to rozgrywasz. Jak taki profesor.
Ja w środku śpię. Ja w środku śpię.
No to dawaj, chodź.
We trójkę chciałem, tylko kurwa, i wbijamy już do Karoliny. <laughs> Karolina, jo, bo tylko wiesz, bo już za późno było.
Kurwa, no zgasić to światło!
Próbuję zgasić, kurwa. O! Czyli co, nie można się teraz <laughs> zobowiązywać, bez zobowiązań wszystko, kurwa.
Tak jak lubisz, Rafał.
Skąd co ja lubię? Chętnie bym przeżył coś z jakąś nową uczestniczką. Który z chłopaków najbardziej się podoba stąd?
Ty jesteś takim moim typem.
Lubi y, brunetki z brązowymi oczami, na przykład Roxy. I teraz kurwa podszedł do niej i całą, całą imprezę gada z nią.
Widziałam, że gadali, no.
Jakby to wyglądało, jakbym też z nim...
No, dawaj.
A może wybranką jest Roxana?
Dobrze mi się rozmawia z Roxaną, ale jakby to nie jest jeszcze to. Skoro ja teraz nie mam pary, to ja muszę mieć parę jakoś, <laughs> pewnie, nie?
Samiec alfa potrafi szukać partnerki bez skutku przez całe swoje życie.
Jak widzicie, drogie panie, nasz Rafałek jest cały czas do wzięcia, więc do dzieła. Tobie jeszcze raz wielkie dzięki, że wpadłeś. No i powodzenia na łowach.
Dzięki wielkie, dzięki za wywiad.
Podobno dominujące cechy osobnika alfa sprawiają, że nie potrafi się zrelaksować i wydaje się być wiecznie spięty.
To co, wstajemy i będziemy tańczyć Belgijkę.
Co więcej, jest on czarodziejem, który ciekawe przedsięwzięcia stada zamienia w mało przyjemne.
Chciałem się właśnie nauczyć tańczyć.
Gdy samiec alfa nie jest w czymś najlepszy, to szybko traci zainteresowanie.
Finito, finito, por, por favor, finito, finito, por favor.
No dawajcie!
To miało być dla początku, początkujących, a nie dla zaawansowanych. Właśnie.
I do przodu, raz, dwa.
Swoją bezkompromisową postawą potrafi natychmiast udowodnić, czyje potrzeby liczą się w stadzie najbardziej.
Jestem za takim mm, sportowym trybem, ogólnie aktywnym, ale odpoczynek tak najbardziej też jest wskazany. I jakbym wolał już leżeć, to właśnie tylko na leżaku i pod palmą.
Najlepszy jest Rafał.
Rafał robi masaż.
Nie, nie potrafił tego zrobić czule, tylko mocno.
Co do masażu, taki był bardziej od niechcenia, bo wolę być bardziej masowany niż masować.
To oczywiste, bo każdy samiec alfa jest liderem stada.
Mój wymarzony facet będzie w kanonie Rafała.
Witajcie kochani, przybywam zabrać was. Nie, kurwa, jeszcze raz. Każdy z nich jest inny. Kurwa, jeszcze raz. Witajcie kochani, przybywam uratować was i zabrać na gorące Grand Canary. Zabójcza mieszanka różnych osobowości. Zabójcza mieszanka różnych osobowości. Mów kiedy? Zabójcza mieszanka różnych osobowości. E, lubię show biznes, trochę w tym siedzę i tak jak mówiłem, jakbym to wygrał, to bym musiał wziąć kilka lekcji jeszcze e, dykcji. Kurwa, jeszcze raz. Nie, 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 dobra, od nowa. Kurwa mać, no teraz się stresuję. A może puszczą hamulce i obudzą się dzikie instynkty. Zobaczycie sami.
Bawmy się.
Swoje zasady po prostu, no i nie będę się tarzył w kiślu, no.
Gdy samcowi alfa coś nie pasuje, potrafi sprowadzić każdego do parteru.
Jezu, jaka agresja, Boże!
Nie chciałbym, nie chciałbym tam z nim wystartować.
Gdybym go zobaczyła na ulicy, to bym się przestraszyła.
Najgorzej, gdy jakaś sprytna samica zaczyna walkę z alfą właśnie od parteru.
Kurwa, weź! Nie, ja nie. Pierdolę to. Nie, nie chcę. Nie, ja nie bawię się tak. A teraz było wszystko okej.
Samiec alfa nigdy nie przyzna się do błędu, ale potrafi być niepoprawnym romantykiem.
Witaj, Soniu. Miło spędza się z tobą czas w... Wiesz, że kocham gotować, dobrze zjeść. Jak śpiewała Maryla, życie to bal jest nad bale. Drugi raz na ten bal nie zaproszę nas wcale.
Zupełnie inaczej cię, jakby się ciebie odbiera.
E, bo ogólnie jestem bardzo otwarty i towarzyski.
Samiec alfa nie jest najlepszy w pływaniu, tańczy jeszcze gorzej, ale za to w seksie jest przodownikiem stada. Alfa, samiec alfa i wszystko na ten temat. Więcej na platformie WOW.